Czy content jest królem, czy rządzi. Zapraszamy, gorące brawa.
Mogę, a mogę ten, czy nie? Dobra. Cześć, słuchajcie. E... Okej, małe zamieszanie, dobra. Słuchajcie, ja się przyturlałem z Poznania. Cieszę się, że was jest tyle, bo przez cztery godziny, w tym jedną gratisową w pociągu, to się nie spodziewałem, szczerze mówiąc, że przy tej temperaturze tyle osób będzie. E... Słuchajcie, porozmawiamy sobie o content marketingu. De facto moja prezentacja w dużej mierze można ją potraktować jako wstęp do prezentacji Huberta, bo ja ugryzę teorię, u niego będzie dużo, dużo więcej mięcha. Temat jest tak szeroki, że ja się z nim tylko postaram zmierzyć tak naprawdę. Tu nie będzie żadnych praw, obja- prawd objawionych. Ja zresztą tego zwykle unikam. Na to pytanie, jakie jest w tytule prezentacji, też pewnie wam nie odpowiem, a na pewno nie wprost. Raczej będziemy sobie zadawać pytania do wyciągania jakichś być może wspólnych wniosków teraz, być może przemyślicie temat gdzieś później. Mamy dwadzieścia dwadzieścia pięć minut, więc to, no, to nie jest za dużo, zwłaszcza na tak szeroki temat, stąd e, pozwolę sobie ominąć większość takich czysto techniczno-teoretycznych spraw, e, bo o content marketing, marketingu mówi się tyle i od tak dawna, że e, nie będziemy sobie raczej wymieniać e, typów contentu, e, gdzie się jaki typ sprawdza ewentualnie. Ugryziemy kilka zasadniczych kwestii, ewentualnych pułapek, na jakie możemy trafić, tego, komu content marketing sprawdzi się lepiej, komu się nie sprawdzi w ogóle, a przede wszystkim to, czy on może być podstawowym elementem strategii, czy jednak potrzebuje wsparcia. Wszystko w większości w odniesieniu do social mediów, aczkolwiek zahaczymy też parę innych tematów, bo się ładnie składają po prostu. Więc zaczynając, content is the king, pewnie wiecie, kto to powiedział, jeżeli nie, no to powiedział ten, to ten doskonale znany wam wszystkim człowiek. Ciekawą rzeczą jest, kiedy to powiedział, mianowicie w tej chwili mamy od dwóch, trzech lat mniej więcej duży hype na content marketing. Przede wszystkim na zachodzie, pomału już też u nas i coraz lepiej to w Polsce też wygląda. Aczkolwiek jeżeli content marketing uznajemy za nowe social media, za nową rewolucję, to warto pamiętać, że termin został ukuty w tym roku, jakiś ładny już kawałek czasu temu. Zaczynając może trochę z zewnątrz tematu naszego, czy naszej dziedziny, czyli social mediów. Przede wszystkim content marketing jest pewnym odejściem od utartych schematów reklamowych i marketingowych. Warto je rozróżnić z tego powodu, że bezpośredniość przekazu ma tu duże znaczenie i strategia czysto reklamowa od długiej strategii marketingowej też się różni w tym przypadku.
Tutaj mamy billboard, billboard B M W, nie jakiś specjalnie atrakcyjny, troszeczkę może inny od innych, bo brakuje na nim takiego typowego claimu, ale tak mniej więcej wygląda, a wyglądał przede wszystkim przez długie, długie lata outdoor. Mieliśmy jakąś kreację, mieliśmy claim, ona miała coś przekazać jednym strzałem i claimy miały taki, powiedzmy, rząd dusz, były kojarzone z marką, były wojny brandów oparte na claimach. A w tej chwili na przykład w Poznaniu mamy taki billboard. To jest M K Cafe, akcja od miesiąca mniej więcej się toczy. W najlepszych miejscach, jeżeli chodzi o outdoor w Poznaniu, wiszą tego typu kreacje. Jedyne, czego nie ma na tym przykładzie, to strona W W W i data i miejsce, bo one się zmieniają po prostu, więc nie brałem konkretnego. W każdym razie wysiadając na dworcu w Poznaniu, na najlepszym miejscu mamy coś takiego. Czy ten drugi przykład was dziwi w jakiś sposób? Coś tu jest nie tak? Coś nie pasuje do tematu claimu i prostej kreacji? Raz, że za dużo tekstu, ale dwa, tutaj claimu przede wszystkim nie ma. To jest jakiś ewenement. W Polsce chyba pierwsza taka duża kampania tak naprawdę. Typowy teaser content marketingu. Akcja polega na tym, że w fajnych miejscach, w dużych miastach kraju organizowane są spotkania, gdzie bariści utytułowani e, udzielają porad, jak się parzy kawę, pokazują, jak to robić. E, dają bardzo duży user experience tym ludziom, którzy na to przychodzą. Przede wszystkim uczą, e, nie promują markę. Marka jest bardzo w tle. E, oczywiście używa się jakichś tam mieszanek konkretnej kawy i tak dalej, ale bardzo duża i bardzo istotna jest wartość dodana dla użytkownika. To jest clue content marketingu. Za content marketing uważamy dostarczanie użytkownikowi, odbiorcy, konsumentowi jak najlepszej, jak najbardziej wartościowej treści, coś, czego on szuka, tak na, czegoś, czego on szuka tak naprawdę, nie reklamy. To jest istotna sprawa. Nie reklamy, reklama jest w tle. Często w przypadku content marketingu nie pojawia się w ogóle nazwa marki, bądź pojawia się w bardzo znikomym stopniu, a na pewno nie ma tam jakiegoś typowego brand awareness podawanego w bezpośredni sposób. Bywają serwisy oparte o content marketing, które w ogóle się nie odnoszą do marki. To jest ewenement, to się dzieje w Stanach w tej chwili. I na przykład duża część dziennikarzy w Stanach w tej chwili porzuca swoją pracę po to, by tworzyć content marketingowe strony dla dużych brandów. Duża część firm z Fortune pięćset ma swoje serwisy, które są delikatnie obrandowane marką, a tak naprawdę traktują o czymś innym. Dostarczają informacji użytkownikom tych, jakie oni szukają, to co chcieliby dostać. Oczywiście my tu mocno idealizujemy.
Sekundę, bo oczywiście się coś zacięło. W każdym razie skończył się rzut dusz hasłami czy claimami, od tradycyjnych form reklamy odchodzimy i nie dzieje się to tylko w outdoorze, dzieje się to także w social media, przy czym uwaga, że social media nie uznaje, za, za nie nie uznajemy tylko Facebooka. Na stronach W W W, w wszelkiej maści serwisach też tą różnicę bardzo dobrze widać. Dotyczy to także reklamy, bo tak jak spada klikalność wszelkiej maści banerów i tak dalej, tak i one pomału zanikają. Teraz mamy więcej inboundu, reklamy natywnej. Jeżeli ktoś z Was odpali sobie Huffington Post, być może to czytacie na co dzień, tam nie ma normalnych form reklamowych. Większość reklam zawiera się w tekstach, często nieobrędowanych, jest gdzieś mała informacja, że artykuł jest sponsorowany, ale jednocześnie to są bardzo dobrej jakości teksty, które przynoszą dużo informacji użytkownikowi i, i nie ma się poczucia zmarnowanego czasu czytając te informacje. To jest bardzo istotna sprawa wbrew pozorom. Odnosi się poniekąd do głośnego jeszcze jakiś czas temu, pewnie trochę do dzisiaj hasła nie mówmy, tylko rozmawiajmy, nie komunikujmy czegoś, tylko wchodźmy w dyskusję z odbiorcą, że uczestniczenie w dyskursie jest nową formą konsumpcji. Content marketing w jakiś sposób to uzupełnia, bo daje temu użytkownikowi coś, czego on potrzebuje, jednocześnie go ma zachęcać do wyrażenia własnej opinii. Stąd też to modne ostatnio stwierdzenie, że content to jest nowe social media, nowa rewolucja, kilka lat po rewolucji social mediowej tak naprawdę, bo ona już się odbyła jakiś czas temu na zachodzie, aczkolwiek to warto uzupełnić. Content marketing jako nowe social media polega na tym, że marketerzy zrozumieli siłę content marketingu, że social media troszeczkę dorastają, bo to jest bardzo młody kanał komunikacji wbrew pozorom, przynajmniej Facebook i te najpopularniejsze kanały, w związku z czym one musiały dorosnąć. To jeszcze jest dziki zachód czasami, przynajmniej u nas, na zachodzie może trochę inaczej, no to no, źle to brzmi, dziki zachód na zachodzie, w każdym razie one dorastają i wynika to ze zrozumienia e, siły wartości content marketingu. E, można mówić, tak? Twórzmy historię, budujemy relacje długoterminowe, jest fajnie, dostarczamy wartości, świetnej jakości content i tak dalej. To jest bardzo mocne idealizowanie, bo jest oderwane od kontekstu social mediowego, jaki zastajemy, od sytuacji, jaką mamy, od tego, jakich mamy odbiorców, ile czasu oni mogą poświęcić na nasze treści, jakie konsumują, do czego są przyzwyczajeni. Rzeczywistość niestety często wygląda tak, więc naprawdę nie idealizujmy. Okej, to jest wielki truizm, że na Facebooku są koty, tak? Tu jest może przykład lepszy, bo jest jeszcze product placement, bo leży laptop, ale chodzi o coś innego. Chodzi o to, że content często tak wygląda, co wam świetnie pokaże Hubert dzisiaj. Naprawdę żenujące przykłady znalazł, bo widziałem jego prezentację.
E, zabawne mniej lub bardziej, ale pokazują rzeczywistość. Z czego to wynika? Bo to jest istotna sprawa. Wynika to z niezrozumienia, jak istotną jest forma dotarcia do odbiorcy z jednej strony, a z drugiej, o czym za chwilę, o, o zrozumieniu samych odbiorców. W każdym razie, no tu jest kuriozalne zdjęcie. Miało to miejsce w rzeczywistości, czemu się bardzo dziwię, szczerze mówiąc, ale pokazuje to e, nieumiejętność dotarcia do odbiorcy w sposób, jakiego on oczekuje. E, Wybaczcie mi określenie autystyczne w tym momencie, nie mam absolutnie nic do zarzucenia ludziom e, chorującym na taką chorobę, aczkolwiek najbardziej mi pasowało. Content is the king, ale jeżeli nie słuchamy swoich odbiorców, nie mamy o nich bladego pojęcia, nie wiemy, w jaki sposób czytają nasze treści, bądź ile, ile są w stanie czasu na nie poświęcić, co lubią, co ich interesuje i tak dalej. Nie jesteśmy w stanie tego kontentu wykorzystać, jak dobry by on nie był, jak genialne nie były to treści, jak rozbudowane, jak ciekawe, niedostosowane do odbiorcy, po prostu do niego dobrze nie trafią i nie uzyskamy żadnego efektu. Wiąże się to między innymi z tym, widzieliście pewnie ten obrazek w większym formacie, ja wyciąłem kawałek. Chodzi o to, że ilość treści, jakie konsumujemy na co dzień, jest tak wielka, że nie jesteśmy w stanie na nie poświęcać czasu. To rodzi pewne ograniczenia w przypadku kontentu również, bo jeżeli przelatujemy sobie z góry na dół, scrollując stream na fejsie, mamy trzy sekundy mniej więcej no, poświęcone na konkretną publikację. Jeżeli nas nie zainteresuje w te trzy sekundy, przewijamy dalej. W związku z tym długie elaboraty bądź skomplikowane formy graficzne się po prostu nie sprawdzają. Z tego wynika to, że o tym, czy content będzie dobry, decyduje w dużej mierze jego forma. Wracając do odbioru treści, tu jest fajny przypadek. Hmm, powiedzmy tak, odbiór treści jest nie tylko bardzo krótki, powierzchowny i wybiórczy, ale i często nie pociąga za sobą żadnej dłuższej refleksji, przemyśleń, szukania informacji, badania tematu. Na tym przykładzie macie zdjęcie, które jest fejkiem, to był fotomontaż tornado nad Nowym Jorkiem. Zdjęcie miało trzysta czterdzieści tysiące, trzysta czterdzieści cztery tysiące udostępnień w momencie, jak zrobiłem screena, a ono jest nieprawdziwe. Nikt sobie nie zadał tego trudu sprawdzenia tej informacji, było udostępniane po całym świecie. W momencie, jak miało dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy udostępnień, autor napisał, że to jest fotomontaż, że on to zrobił w Photoshopie. Nikt sobie nie zadał trudu sprawdzenia tego, przyszło jeszcze ponad dwieście tysięcy. Nie wiem, ile jest teraz, bo pewnie to żyje do dzisiaj. W każdym bądź razie, posługując się innym przykładem, nic nie mam absolutnie do marki Old Spice, do ich fanpage'a, który uważam za fajny, do agencji, która ich obsługuje, ale Fanpage ma sto tysięcy osób. Widzicie zaangażowanie pod wpisami, tam jest po pięćdziesiąt lajków, jeden siedem komentarzy. To nie są najgorsze posty, wcale takich nie wybrałem. Jaki jest problem na tym fanpage'u? Świetne kreacje, więc co tu nie działa? Ja się bardzo długo zastanawiałem i nie mogłem ugryźć tematu. Co tu jest nie tak? Otóż e, fanpage ma świetne kreacje, ma często bardzo dobre copy, jakieś fajne żarty i tak dalej, ale copy, te dwa są najkrótsze, jakie tam znalazłem, często są kilkulinijkowe. Patrząc na te kreacje jako takie, też nie wiadomo, o co na nich chodzi, nie wczytując się w copy. Trzeba przeczytać tekst, spojrzeć na obrazek i wtedy załapiemy kontekst. Przy naszym odbiorcy, który w dużej mierze jest przyzwyczajony do Kwejka, demotywatorów i tego typu serwisów, gdzie poświęca na każdą graficzną formę ułamek czasu sekundę, dwie i od razu widzi, z czego się śmieje, ewentualnie doczyta puentę, która jeszcze bardziej go rozbawi. Odbiorca to scrolluje, nie wie, o co chodzi, scrolluje dalej, po prostu nie poświęca na to czasu, żeby się wgryźć w temat. I to jest doskonały przykład tego, jak można przedobrzyć. Oczywiście często się nie przedobrza i rzadko jest tak, że zbyt profesjonalnie zrobione treści nie trafiają do użytkownika, aczkolwiek jest to przykład tego, że odbiorca na fanpage'u nie jest grupą docelową takich treści akurat. Lećmy dalej. Mamy dobry przykład. Przykład spoza Facebooka częściowo. Jeden z najlepszych przykładów content marketingu u nas. Wiecie może kto, jaka marka sponsoruje tą stronę? Przepisy kropka p l? To jest Knorr. Tu pani dobrze odpowiedziała. Czy widzicie gdzieś tutaj informację o Knorrze? Ja nie widzę, szczerze mówiąc, na tym screenie. Znalazłem ją na dole strony. O co chodzi? Serwis jest bardzo duży, bardzo prężny, ma masę użytkowników. Na Facebooku czterysta tysięcy fanów, w miarę aktywnych. Jest aplikacja, która ma kilkadziesiąt tysięcy użytkowników, którzy codziennie kilka tysięcy z nich dostaje treści, mark brandowane gdzieś tam Knorrem. Ten branding jest bardzo niewielki. Serwis daje wyjątkowo dobrą wartość dodaną dla użytkownika. Oni się dzielą przepisami swoimi, komentują przepisy innych. Ich przepisy są później publikowane innym fanom marki. Gdzieś ten Knorr się pojawia w bardzo niewielkim stopniu. Odbywa się tam wiele dyskusji i tak dalej. I to jest przykład tego, o czym mówiłem na początku, co funkcjonuje w Stanach, że mamy serwis gdzieś sponsorowany przez markę, ale jednak nie będący typowo serwisem marketingowym. To jest mega fajna sprawa, rzadka u nas. To jest claim, który się pojawia od dłuższego czasu, też jest bardzo modny, czyli uczestniczymy w dyskusji zamiast odbierać slogany reklamowe. Ma to sens oczywiście, bo kto z nas ogląda reklamy gdzieś tam w bloku reklamowym między serialem czy czymkolwiek innym. Na to się nie zwraca uwagi. Nie zwracamy uwagi na banery, nie zwracamy uwagi na takie reklamy, nie zwracamy uwagi na spam reklamowy. Musimy dostać treści, które są dla nas potrzebne, istotne, coś nam oferują ciekawego i je przeczytamy bądź obejrzymy, a marka jest gdzieś w tle.
Lecąc dalej, przykład, który bardzo lubi nasza branża, czyli zakład pogrzebowy we Wrocławiu. Okej, fany, fanów mamy tysiąc sześćset, z tego tysiąc pięćset to jest nasza branża i my tam sobie lajkujemy, się śmiejemy i tak dalej, bo uważamy to za zabawną inicjatywę. Otóż, nie wiem, nie przyszłoby mi pewnie do głowy założyć fanpage takiemu rodzajowi biznesu. Ale teraz pytanie. Czy content marketing jest dla wszystkich? Czy wokół czegoś takiego możemy zbudować serwis, bądź fanpage, bądź jakikolwiek inny kanał komunikacji dodający użytkownikom wartość dodaną? Przyszło mi do głowy, jak to zobaczyłem po raz pierwszy, że można by założyć fanpage o, nie wiem, antropologii, patologii, medycynie sądowej i tak dalej, a w jakiś sposób <laughs> gdzieś tam ten zakład sobie dodać. Nie wiem, czy wyobrażacie sobie coś takiego, że mamy fanpage o case'ach i problemach spotykanych przez medyków sądowych bądź antropologów dokonujących sekcji zwłok, a gdzieś w tle jest coś takiego. Wydaje mi się, że nie, no niekoniecznie pewnie. Ja się interesuję tematem, więc bym to czytał, ale mimo <laughs> wszystko miałbym trochę rezerwy. Więc pewnie nie dla wszystkich. E, ale tu jest przykład wpisu z tego fanpage'a. Pomijamy zupełnie statystyki, lajki, udostępnienia, komentarze, bo tak naprawdę to robi branża, to robimy my, tak, z ciekawości. E, ale ten fanpage może spełnić jakąś rolę. W Lublinie funkcjonuje firma, która przywozi świeże ryby z nadmorza. Mają fanpage Świeża Ryba. I tam codziennie są informacje, jakie ryby przyjechały, a bywa tak, że na przykład piszą: o słuchajcie, jest sztorm na Bałtyku, kutry nie wypłynęły, ryba będzie najwcześniej w piątek. I to ma spore grono odbiorców, ryba się sprzedaje, więc okej, da się robić komunikację w taki sposób, tam content marketing nie jest naprawdę potrzebny, tam nie ma porad, jak usmażyć rybę, tam nie ma informacji o tym, gdzie jakie ryby żyją, co jest na przykład popularne dość na profilach różnych knajp. Jeżeli mamy slow foodową, hipsterską miejscówkę, to mamy też informację, że aha, nasza kawa jest z fair trade'u, z takich takich plantacji, daje to i to, produkowana jest tak, tak i tak i tak, a i my was edukujemy. Nie zawsze jest taka potrzeba po prostu. Pytanie, czy skuteczność mierzymy zaangażowaniem, bo to jest kolejna sprawa, która zawsze się pojawia przy content marketingu. Otóż wpadamy tu w pułapkę tego, co mamy obecnie na Facebooku, co wam doskonale pokaże Hubert. Jeżeli skuteczność mierzymy zaangażowaniem, sprowadza się to często niestety do tego, pomijam już tutaj dywagację, czy tego wymaga klient, czy to po prostu z lenistwa ludzie z, obsługujący fanpage robią. Nie wdawajmy się w takie dyskusje, bo ja też reprezentuję agencję oczywiście. Ale trafiamy wtedy coś takiego. Trafiamy coś takiego, bądź coś takiego. Też nie jest to kwestia tego, że się uwziąłem na te dwa telekomy, chociaż telekomy są bardzo wdzięcznym przykładem takiego kontentu, który nie ma żadnego związku z marką, do niczego się nie nadaje. Mógłbym to dodać jeszcze przykład, gdzie jest post z pytaniem, spójrzcie na zegarek i napiszcie w komentarzu, która jest u was godzina i mamy dwa tysiące komentarzy z godzinami, jeden pod drugim co minutę. To nie jest content marketing, to jest efekt ciśnięcia na zaangażowanie. No, Hubert wam pokaże naprawdę świetne przykłady.
W takim razie czym na Facebooku może być content marketing i czy on może poradzić sobie sam? Otóż mamy coś takiego jak research i musimy znać swoich użytkowników. Baza użytkowników idzie przed content marketingiem. Nie znając ich, nie jesteśmy w stanie zrobić dobrego contentu dopasowanego do nich. Prezentacja tego contentu, to jest przypadek Old Spice'a, musi być dopasowana również do użytkownika. Nie da się po prostu przykleić jednej łatki, jednego wzoru do każdego. Każda grupa docelowa jest nieco inna, inaczej traktujemy gimbaza, inaczej trzydziestoletnie kobiety zainteresowane kuchnią bądź rodzicielstwem i tak dalej i trzeba na to zwracać uwagę. E, użyteczność oczywiście, bo content marketing to nie tylko długie teksty, nie tylko ważne informacje, istotne, ciekawe. Content, content marketingiem, contentem jest też treść graficzna chociażby. Na naszym profilu Get More Social my nie spamujemy naszych fanów analizami rynku, Facebooka, czegokolwiek, wielkimi insightami. Dostarczamy content, który naszym użytkownikom się podoba, jest fajny, ok, dyskutują o tych reklamach bądź case'ach social mediowych. Czy, jakie to ma dla nas znaczenie jako agencja? Buduje nam jakiś zasięg. Nasi klienci też nie szukają, nikt się nie będzie wczytywał o szczegóły EdgeRanka i tak dalej. Także pamiętajmy, że content marketing to niekoniecznie są długie treści eksperckie i tak dalej, nie sprowadzajmy tego do tego. No i konkluzja jest prosta. Content is, the king, is not the king alone, bo sam content sobie nie poradzi. On musi być częścią większej strategii, jest narzędziem, a nie strategią samą w sobie. I ten hype na content jest bardzo fajny, tylko że trzeba mieć trochę dystansu do tego i nie skupić się na mm, jednej ładnej, jednym ładnym elemencie. On nie może być oderwany od całej reszty narzędzi marketingowych. W tym momencie mamy tyle, bo czas już przekroczyłem. No, słuchajcie, mam świadomość tego, że przeleciałem się tak naprawdę po temacie. Mając dwadzieścia minut nie jestem w stanie ugryźć za wiele. Hubert co prawda ma slajdów sześćdziesiąt, ja miałem piętnaście, <laughs> więc pewnie będzie szybciej jeszcze. Jeżeli macie jakieś pytania, to bardzo proszę. Najlepiej byłoby teraz, z tego co wiem.
Może do tego, tak? Zobacz, jest włączone?
Jest włączony? Jest, okej.
Okej, zapraszamy do zadawania pytań. Może prosiłbym o wstanie i głośne powiedzenie pytania. Prelegent będzie pytanie powtarzał, tak?
Czy uważasz, że taki lol content typu te wężyki, czy tam te dziecko, jakieś memy są całkowicie bezsensowne, czy na przykład przez agencję są tylko wrzucane też po to tak naprawdę, żeby podwyższyć gdzieś tam EdgeRank, żeby później posty, które są publikowane, miały większy zasięg?
Dobra, powtarzam pytanie, tak, bo takie jest, taka jest prośba do organizatorów.
Możemy skrócić troszkę to pytanie.
Jasne, jasne, postaram się. Pytanie brzmi, czy LOL content typowy, taki jak te dwa przykłady telekomów, jakie były, ma jakikolwiek sens, czy podbicie EdgeRanka w ten sposób, czyli zasięgu, jest sensowne? I jak to wygląda w przypadku agencji? Otóż w przypadku agencji wygląda to często tak, że jedną część stanowią wymogi klienta, niestety, i Warto to podkreślić, że do dzisiaj zdarzają się klienci, którzy oczekują konkretnych K P I, typu na przykład mamy mieć za miesiąc dwanaście tysięcy fanów i trzydzieści procent zaangażowania. To jest bardzo złe podejście, no nie jest to miejsce na dyskutowanie o tym. W każdym razie części z tego to wynika, część, częściowo z lenistwa, ale przede wszystkim z oczekiwań w stosunku do zaangażowania. Nie upatrywałbym mimo wszystko w takim typowym lol contencie podbijania EdgeRanka celowego tylko po to, żeby następne posty się gdzieś przebiły lepiej. Bo można to zrobić zupełnie inaczej. Można zrobić fanpage dla nauczycieli, gdzie znajdziemy nauczycielski content o języku angielskim na tyle dobry, że on i tak wywoła zaangażowanie. Eee, naprawdę duże zaangażowanie, bo prowadzę taki fanpage i jakkolwiek żenująco to nie zabrzmi, jednym z moich sukcesów w firmie było to, że post na siedmiotysięcznym fanpage'u miał dziewięćset tysięcy zasięgu wirusowego bez żadnej reklamy, a to nie był lol content, czyli się da. Tylko to jest kwestia chęci, nie lenistwa, pomyślenia i poszukania i trafienia do swojego odbiorcy po prostu. Nie wrzucamy my postów o liczeniu trójkątów, kwadratów i tak dalej, bądź określaniu godziny.
Ok, dziękujemy. Kolejne pytanie. Czy ktoś ma? Ręka do góry. Będę widział. Proszę bardzo.
Super, dziękuję.
Chciałam zapytać, jak, jak, czy to można przeliczyć, jak się content marketing przekłada na sprzedaż? Czy jesteście w stanie to jakoś zdefiniować?
Okej, pytanie brzmi tak, czy możemy przeliczyć w jakiś sposób przełożenie content marketingu na sprzedaż? Otóż prostego przełożenia nie ma. Możemy oczywiście liczyć leady, możemy mieć tagowane linki w treściach typowo kontentowych, gdzieś dodane do tekstu i tak dalej. Da się to policzyć, nie ma prostego przełożenia z racji tego, że content marketing z założenia ma budować tą historię, która gdzieś tam się na początku pojawiła i dłuższą relację z marką. W związku z tym on trafia raczej do marek, czy jest używany przez marki, gdzie decyzje zakupowe nie są proste, nie są pod wpływem chwili bądź impulsem, bo tak nie kupujemy samochodu na przykład, tylko wynikają z jakichś długich informacji, analiz i tak dalej. Te analizy można dostarczyć, jak serwisem chociażby takim typowo kontentowym, ale jego przełożenia na bezpośredni, takiego typowo bezpośredniego często nie da się zmierzyć. Aczkolwiek część wskaźników się da, jasne, zaangażowanie się da, chociaż ja nie jestem jego wielkim fanem, tak jak to gdzieś tam pokazałem. Da się zmierzyć leady, proste przekierowania i tak dalej, ale mm, raczej mierzy się to w ten sposób, że wdrażamy na przykład strategię reklamową, marketingową opartą o content marketing na rok i sprawdzamy jej efekty po półtorej roku. Jakiś dłuższy, po prostu długoterminowy efekt tego, bo decyzje zakupowe po prostu nie zapadają od razu.
Okej, czy jeszcze jakieś pytania? Zapraszamy, mamy chwilę czasu. Ale nie widzę. Także
dwanaście sekund.
dwanaście sekund. Ach, jest jeszcze.
Super.
Mam pytanie, jak na początku promować taki content? Jeżeli mamy na przykład stronę, która ma małą ilość na razie fanów,
Okay.
czy jak, jak to jest w porównaniu do innych metod, znaczy do, nie do content marketingu? Czy to trzeba, wystarczy mniej promocji do tego, czy, czy nie?
Pytanie brzmi, jak promować content marketingiem bądź content marketing, content same treści wartościowe na nowym, nowej stronie, nowym kanale, który nie ma innego wsparcia w tej chwili. I czy to się ma jakoś inaczej do innych, innych strategii marketingowych. Prawda jest taka, że można nabić szybko zasięg sposobami takimi, jakie gdzieś się tu pojawiły, jakie pokaże Hubert dalej, a później wdrożyć lepszą jakość treści, kontentu wartościowego, naprawdę eksperckiego. Tylko mm, wtedy nie mamy bazy odbiorców, do której go możemy kierować, bo mamy niestety odbiorców tej lol contentowej treści z początku. W związku z tym w ten sposób byśmy tego nie robili. Jakiegoś wsparcia reklamowego na pewno to wymaga na początku. Nie ma co się oszukiwać, nie przeskoczymy tego. Możemy zrobić farmę i farmę gdzieś przerobić później na normalny kanał albo z niej przekierować ruch, bo mając na farmie sto tysięcy ludzi, jesteśmy w stanie ich przepchnąć powiedzmy dwadzieścia do trzydziestu procent na inny fanpage. Da się. Ale czy to jest dobra strategia? Lepiej jednak zrobić coś porządnego od początku, wesprzeć to budżetem reklamowym, niekoniecznie gigantycznym, bo to się może i tak przy dobrej strategii rozejść po prostu.
Okej, może dzisiaj nie będziemy dziękować gorącymi brawami, dzisiaj podziękujemy żywymi brawami.
Zimnym.
Dziękujemy bardzo.